Muzyka. Muzyka Antoniego Boż, boż, boż.
Jak tam kurwy jebane?
To moja młodsza siostra I przyjaciele.
Dziwka.
To album ze zdjęciami. Są w nim moje
Gołe cyce na wierzchu.
A ty szmato się nie opieraj na moim samochodzie.
Patrzcie, jaką miał fajną
Ja też. Bardzo ją biłem. Latała sobie dookoła, a karuzela grała rakietową piosenkę.
Kurwa, martwy mem. Tak martwy, że sam chciałbym nim być.
Coś wymyśliłam. Chodźcie za mną.
Biegu, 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 biegu.
Zakręć dziecięcą karuzelę, Leosiu.
No i w pizdu.
Widzicie rakietę?
Wiecie, chyba
Idę.
Się zajebać.
5 minutes later.
Ludzie potrafią być tak zjebani.